Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witam Was serdecznie, dzieci. Dziś porozmawiamy o czymś, co dzieje się z plikami na naszych komputerach, ale często tego nie zauważamy. Temat dzisiejszy to fragmentacja. Kiedy zapisujemy pliki na dysku, mogą one rozdzielić się na małe kawałki i być przechowywane w różnych miejscach. To może sprawić, że komputer działa wolniej. Ale nie martwcie się, już tłumaczę, jak to wszystko działa. Na placu zabaw Biedronka opowiadała papużce, że jej komputer zaczął się ostatnio dziwnie zachowywać. Wszystko trwało bardzo długo. Papużka natychmiast poradziła jej, żeby wyrzuciła niepotrzebne rzeczy z kosza. Biedronka przyznała, że robi to codziennie, ale problem wciąż był. Papużka wtedy stwierdziła, że może komputer się zakrztusił od nadmiaru bitów. Wytłumaczyłam im, że chodziło o fragmentację. Pliki były podzielone na kawałki, rozrzucone po całym dysku, co sprawiało, że komputer potrzebował więcej czasu, by je odczytać. Przy dużym drzewie żabka opowiadała pieskowi, że zainstalowała grę i po kilku dniach zaczęła się ona bardzo długo ładować. Piesek powiedział, że mógł to być problem z fragmentacją i zasugerował, żeby co jakiś czas porządkować dane w komputerze, używając odpowiedniego narzędzia. Żabka przyznała, że już raz kliknęła przycisk defragmentuj i rzeczywiście gra działała lepiej. Wyjaśniłam im, że defragmentacja to sposób na uporządkowanie danych. Komputer wtedy szybciej znajdzie potrzebne informacje. Na kwiatowej polanie bawiły się szczurek i wróbelek. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam ich, co wiedzą o fragmentacji. Szczurek wyjaśnił, że kiedy pliki są zapisywane na dysku, komputer może je pociąć na kawałki i rozrzucić, a potem musi szukać ich w różnych miejscach. Wróbelek dodał, że z czasem robi się z tego bałagan, przez co wszystko działa wolniej, ale można to uporządkować defragmentacją. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Fragmentacja to rozrzucenie plików, które spowalnia komputer, ale można temu zaradzić. Podsumujmy, dzieci, to czego się dzisiaj nauczyliśmy. Fragmentacja to sytuacja, gdy pliki na komputerze są porozrzucane w różnych miejscach pamięci. Powoduje to, że komputer działa wolniej, ponieważ musi dłużej szukać potrzebnych danych. Aby temu zaradzić, warto regularnie używać narzędzi do porządkowania danych, takich jak defragmentacja. Do zobaczenia następnym razem.